Rosja będzie produkować 400 czołgów rocznie. Masowa produkcja T-90M2. Rosja gwałtownie przyspiesza produkcję swoich czołgów. W tajnych dokumentach Uralvagonzawodu, największego producenta broni pancernej, pojawia się liczba, która mówi wszystko. Ponad 1700 czołgów T-90M i nowej wersji T-90M2 ma powstać do 2036 roku. Szczyt produkcji planowany jest na lata 2027-2029, kiedy z rosyjskich fabryk ma zjeżdżać nawet 400 maszyn rocznie, to dwa razy więcej niż dziś. Nowa wersja T-90M2 Rywok-1 ma otrzymać systemy aktywnej ochrony i nowoczesne sensory. Ale nie wszystko wygląda tak imponująco, jak chciałby Kreml. Eksperci zauważają, że duża część tych czołgów to nie zupełnie nowe konstrukcje, lecz remonty i modernizacje starszych T-72. Po 2031 roku Rosja ma zresztą ograniczyć produkcję nowych maszyn. Prawdopodobnie dlatego, że sankcje i brak komponentów spowalniają przemysł zbrojeniowy. Jedno jest jednak pewne. Moskwa szykuje się na długą, wyniszczającą wojnę. Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj ten kanał.